A-52 w ogniu. Rosyjski Su-25 zestrzelony. Rosyjski pułkownik w niewoli. Ukraińcy prowadzą skuteczną kontrofensywę wymierzoną w wojsko Putina. Rosjanie wciąż uderzają w cywilów, m.in. w Kramatorsku i Słowiańsku.
Podmuch zepchnął mnie na podłogę, byłam cała w pyle. Nie wiem, jak długo tam leżałam, straciłam przytomność.
Armia Putina z każdym dniem wojny na Ukrainie słabnie. W desperacji Rosja planuje zakup broni w Korei Północnej. Od początku konfliktu rosną za to możliwości obronne Sojuszu Północnoatlantyckiego, w tym Polski, która modernizuje armię. Polska zbrojeniówka wyposaża też w nowoczesny sprzęt sojuszników. Właśnie podpisano kontrakt na sprzedaż Estonii wyrzutni rakiet Piorun. Umowa dotyczy 300 pocisków i 100 wyrzutni. Dostawy dla Estonii nie zakłócą produkcji piorunów dla polskiej armii.
To jest dowód tego, że dobra broń może być produkowana w naszym kraju w dużych ilościach.
Od miesięcy pioruny sprawdzają się na froncie na Ukrainie. Na tym nagraniu widać, jak polski piorun precyzyjnie razi rosyjski śmigłowiec. Skuteczność na polu walki znacznie zwiększa zainteresowanie polską bronią.
Wiemy, że NATO robi wszystko, żeby nasze bezpieczeństwo zwiększyć, ale jednocześnie musimy zrobić wszystko, aby każdy kraj był odpowiedzialny za swoje bezpieczeństwo.
Liderem we wzmacnianiu bezpieczeństwa wschodniej flanki jest Polska. Tylko w tym tygodniu podpisano kontrakty na uzbrojenie wojska warte prawie 8 miliardów złotych.